Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Góralski Ogród. Przyszła pora na pomidora. W sensie takim przyszła pora oberwać wilki. Wilki to są takie wyrastające pędy, pędy boczne w rogach liści. No tutaj już na dole ja już nie mam liści, ale tu widzicie, w rogach wyrastają takie pędy i je obrywamy. Mój tata nazywał to szwagry, obrywaliśmy szwagry. Zawsze się śmiałam, no bo wiadomo, szwagier kto to jest. Więc obrywamy, no tak jak się mówi zazwyczaj wilki, czyli wilki wszystkie. Oprócz tych, które chcemy zostawić, jeżeli prowadzimy pomidory na dwa pędy. Można też prowadzić pomidory na trzy pędy, ale te pędy, które są takie, wiecie, dorodne, które zostawiamy właśnie na ten drugi, trzeci pęd, to nie są takie typowe wilki, które wyrastają w kąciku tego liścia, tylko one wychodzą jakby z łodygi. Ja Wam tutaj też pokażę takie pomidory, niektóre nawet mi idą na trzy pędy, ale zdecydowałam, że jednak będę prowadzić pomidory na tej środkowej grządce na dwa pędy, natomiast na bocznej, ze względu, że tam mam gęściej, bo tam mam co 40 cm, tutaj mam co 50, no to na bocznej grządce będę prowadzić na jeden pęd. Tu już widzicie, że pomidor krzak poszedł na dwa pędy. Przy okazji możemy oberwać takie podrażnione liście, liście, które dotykają ziemi. Tak dwa, trzy liście, jeżeli oberwiemy, nic się nie stanie. No i obrywamy wilki. Wszystkie, które zauważymy. Tutaj widzimy już pomidora mam puszczonego na dwa pędy. W ten sposób to wygląda. I zobaczcie, on już tu mi idzie na kolejne, znowu rozwidlenie i znowu na dwa pędy. Muszę się jednego tego pędu pozbyć, bo nie chcę prowadzić aż na tyle pędów. Kolejne pomidory, tutaj widzicie, również poszły mi na trzy pędy. Obrywamy te dolne szwagry, natomiast tu jak zobaczycie, one te pędy, one są tak samo silne i nie wychodzą tak z kącika liścia, jak w tamtym przypadku, co widzieliście wcześniej. Tutaj mam kolejnego pięknego pomidora, który szaleje. Zobaczcie, ile już widać tutaj, na ile pędów idzie. Pięknie kwitnie.
I też muszę go prowadzić na dwa pędy. Muszę, nie muszę, mogę w sumie. Ale jeżeli widzę, że ma dwa takie pędy, które są jednakowe i gdzie ciężko mi nawet zadecydować, który pęd będzie tym pędem głównym, bo one obydwa są silne, to warto zostawić na dwa pędy. Tu mamy widać trzy pędy, czyli trzy nawet niżej, no to już mówimy szwagry, że są, nie? Ale te pędy, które tak się rozdwajają, byśmy powiedzieli, to są właśnie te pędy takie silne, które można zostawić. Ten pęd zazwyczaj występuje pod pierwszym gronem, natomiast wszystko to, co mamy poniżej, usuwamy. Zauważycie na pewno różnicę. Te właśnie wilki tak zwane, je jest łatwo wyłamać. Natomiast te takie rozwidlenia to już jest ciężko. Jeżeli mamy takie trzy rozwidlenia, no to trzeba zastosować tutaj sekator, bo takie wyłamanie będzie nieskuteczne. Uszkodzimy roślinę, ułamując po prostu pociągnie nam się trochę łodyga i zostanie nam taka blizna, gdzie później mogą pojawiać się choroby. Także szwagry obrywamy ręcznie, do tego nie używamy sekatora. Natomiast jeżeli się chcemy pozbyć któregoś pędu, na przykład chcemy prowadzić na jeden pęd, nie na dwa, bądź jak mamy trzy pędy i chcemy prowadzić na dwa pędy, no to też jednego się musimy pozbyć, lub no jeszcze możemy prowadzić na trzy pędy. Na większą ilość pędów już nie jest zalecane. Wszystko zależy od tego właśnie, w jakiej odległości mamy te pomidory. Można też pomidory sadzić co 60 cm, to wtedy spokojnie można prowadzić na trzy pędy. No i taki pęd jak tutaj ja obcinam, nie wyłamuję, bo jest ciężko. Widzicie, to już jest rozwidlenie, to już nie jest taki typowy wilk, tylko jest to rozwidlenie. I tutaj też mam na dwa pędy, a wszystkie te wilki w kącikach liści obrywam. Tu też właśnie widzimy na trzy pędy w tym momencie i ten jeden pęd, muszę zdecydować, który usunę i poprowadzę tą roślinę, ten krzak pomidora również na dwa pędy. Czasami, tak jak tutaj, trudno się zdecydować, które pędy wybrać. Te dwa widzimy, że one są takie bliźniacze.
A ten poniżej nie ma jeszcze nie ma jeszcze kwiatów, to tego się pozbędę. No, trzeba wybrać. Zazwyczaj wybieram te, które właśnie jeszcze nie mają kwiatostanu, nie mają zawiązanych też owoców. Nie żal mi wtedy i odcinam. Tak jak Wam powiedziałam, wtedy odcinamy sekatorem. Jeżeli to są takie rozgałęzienia, tak jak na przykład tutaj widzimy, też jest wyżej rozgałęzienie. Ten powiedzmy wilk jest wrośnięty w łodygę. A to jest taki typowy wilk tutaj, jak jest w kąciku. To usuwamy, no i znowu sprawdzamy, czy prowadzimy na jeden pęd, czy na dwa pędy. To jest boczna grządka i tak jak Wam mówiłam, na bocznej grządce i ja będę tutaj prowadzić na jeden pęd, czyli pozbywamy się wszystkich wilków. Jeżeli możemy, to wyłamujemy. Jeżeli jest to rozwidlenie, to kolejny raz już się powtarzam, to obcinamy, tak jak tutaj obcinamy, żeby nie uszkodzić łodygi, żeby nie narazić pomidora na choroby. Tutaj na tej grządce te pomidorki mi coś słabiej rosną, mają jasne liście, na środkowej troszkę lepiej. Jeszcze pomidory nie były zasilane gnojówką z pokrzyw. W sobotę już ta gnojówka z pokrzyw powinna być gotowa do zasilenia pomidorów. No i te liście będą bardziej takie ciemnozielone, tak jak tutaj. Tu widzimy, że ładnie pomidor rośnie, bardzo silna sadzonka. Tutaj mamy jeden pęd, drugi, trzeci. No to też muszę się zastanowić, który z tych dwóch bliźniaczych pędów wyciąć, ponieważ tutaj mamy grono, to wycinam ten bez kwiatostanu. I ucinamy to w ten sposób, że zostawiamy listek. No i tak to u mnie wygląda. Po kolei przeglądam te moje sadzonki, obrywam wilki. A teraz zaproszę Was do tunelu foliowego i w tunelu foliowym zobaczycie, jak wygląda sytuacja i jak tam sobie pomidorki radzą. I już jesteśmy. Tutaj jeden bardzo pięknie rośnie, silna sadzonka. Przypominam Wam, że tutaj był dawany obornik kurzy i Widać, że temu akurat tutaj spasowało. Obrywamy te wszystkie wilki, które wychodzą z kącików liści. I tutaj też mam te odległości co 50 cm, czyli będę prowadzić te rośliny na dwa pędy. Jeżeli ta roślina oczywiście te dwa, powiedzmy, bliźniacze pędy wypuści. Tak to mniej więcej tutaj wygląda. Te pomidorki mają ciemnozielone liście, czyli znaczy, że mają składniki pokarmowe. Czasami się też zdarza, że ten kolor liści jest spowodowany tym, że było zimno i roślina miała trudności z pobieraniem składników pokarmowych, lub może być też taka sytuacja, że ten kolor liści może być jasny bądź ciemny w zależności od odmiany. To też może być powód, że niektóre właśnie sadzonki, niektóre rośliny, niektóre pomidory będą miały ciemnozielone liście, a niektóre będą miały nieco jaśniejsze. Niekoniecznie będzie to spowodowane brakiem substancji pokarmowych w ziemi, ale to może być też uwarunkowane właśnie też, w jaki sposób sobie ta roślina, ten pomidor radzi w gruncie. Jak widzicie, tych wilków do usunięcia jest sporo w każdym kąciku, prawie na każdym pomidorze, nawet czasami tam gdzieś przy ziemi wychodzi, bo pomidory były, powiedzmy, sadzone dość głęboko. Pamiętajmy jednak, że jeżeli mamy pomidory karłowe, to w przypadku pomidorów karłowych nie obrywamy wilków. Pomidory karłowe, pomidory samokończące, ponieważ te pomidory będą niskie i jeżeli chcemy mieć większą ilość owoców, to zostawiamy, nie obrywamy. One się mają rozkrzewić. Jeszcze na koniec taka niespodzianka. Patrzę, a tutaj zobaczcie, jaki duży wilk prawie na samym dole schowany. Chodź tutaj. No, trzeba go usunąć. Na pewno nie prowadzimy pomidorów na dwa pędy z tak niskiego poziomu. Robimy to wyżej. Zazwyczaj właśnie pod pierwszym gronem. Także to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnego filmiku.